Starosta krapkowicki Maciej Sonik oraz Koło Związku Śląskich Kobiet Wiejskich z Walec zapraszają na Środę Żurową i kiermasz wielkanocny.
I świecić, a tymczasem okazja do tego, żeby tutaj też na tej wielkiej, wielkiej pisance się podpisać. Przez kilka dni przynajmniej ta pisanka będzie stała przed starostwem powiatowym w Krapkowicach. Tam te wasze podpisy się znajdą się też pewnie na wielu, wielu zdjęciach, które Zaczynamy od tego, czym właściwie jest Środa Żurowa w sercu Opolszczyzny, czym jest dla naszego regionu i dlaczego warto ją kultywować.
No, Środa Żurowa to jest taki wyjątkowy dzień, bo od jutra już się zaczyna właściwie Wielki Czwartek, Wielki Piątek. To jeszcze w środę można sobie tam, pamiętam jako dziecko, to żeśmy głupieli po prostu z ogniami, z jakiejś tam starej szkrobołczki się brało, takie miotły. Ojciec nam robił takie wajerałki, żeśmy na to mówili, z puszki, po czymś tam gwoździami dziurkę wybił. Nałożyło się słomy na dół, później jakieś kory drzewnej, podpalało się iśmy kręcili i śpiewali i się wygłupiali z tym, który ma lepszy, który ma większy. No tak się chodziło, to był jeszcze taki jakiś okres, taki dzień, że trochę radości było, że już się post kończy, nie?
No właśnie, bo ta nazwa Środa Żurowa wzięła się właśnie z tego, że kończyło się ten okres 40 dni postu i ten żur, który się odstawiało, i te śledzie, z tym to jest też związane.
Już ten żur się tak znudził, bo on był taki chudy ten żur. To nie było tak jak teraz, że w tym żurku jest wszystko, same dobroci. Jak dzisiaj był taki żur bogaty, powiedziałam, to był taki naprawdę lichy i ludzie już mieli go tak dość, że no już się cieszyli, że mogą go odstawić, bo przyjdą święta, przyjdzie coś lepszego do jedzenia. A kiełbasa jak teraz w żurku jest, no nie było czegoś takiego. Kiełbasa na święta była tylko, jakaś szynka, ale to też wyjątkowo i nie wszyscy mieli w domu.
Poza tradycją związaną z Środą Żurową, też ozdabiamy pisanki, ale one w powiecie krapkowickim przybierają gigantycznych rozmiarów. Mamy taką co roku gigantyczną betonową pisankę. Ona w tym roku jest niezwykła, ale znalazły się na niej też wzory. Jakie i co jeszcze się na niej znalazło?
No, na pewno musiały być typowe śląskie wzory naszej kroszonki opolskiej, ale to, co było najpiękniejsze w tym roku, w tej kroszonce, to można było podejść i złożyć życzenia dziewczynce, która jest chora, która czeka na operację. Zbieramy dla niej pieniążki. Wyszło to z pomysłu pani wicestarosty. Za to ją bardzo cenimy wszyscy, że potrafi takie akcje, zagrzewać ludzi do takich akcji. I widziałam, że bardzo dużo ludzi przychodziło, bo sama malowałam tą kroszonkę. Nieraz nie miałyśmy dostępu do niej, bo tyle było dzieci, tyle ludzi, tyle radości. Można przyjść zobaczyć, jaka ona jest kolorowa, piękna. No to ja No wiedziałam, że coś takiego będzie, ale nie wyobrażałam sobie, że to aż będzie taka duża akcja.
Przez najbliższe dni tę kroszonkę, tą wyjątkową pisankę, można powiedzieć, będzie można obserwować pod starostwem powiatowym w Krapkowicach. Ale jeszcze jedna rzecz, takie ostatnie pytanie. Co powinno się znaleźć w tym koszyczku wielkanocnym, tradycyjnym i co pani zawsze do niego wkłada?
Muszą być jajka, musi być babka, sól, chrzan, baranek, to takie, no, szynka, takie najważniejsze rzeczy, prawda?
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Nadchodzi Wielkanoc, a wraz z nią dużo przygotowań świątecznych. Kiermasz ma umożliwić zaopatrzenie się w niezbędne artykuły potrzebne do przygotowania świąt.
Torebkę z filcu. Mamy też patelnię. Co my tu jeszcze mamy? A co to jest? Mamy zestaw dla dziecka, mamy dużego kubusia puchatka.
Co to są za dzieła? Czyje to dzieło?
Rękodzieła naszego ośrodka Domu Dziennego Pobytu w Krapkowicach. Wykonujemy różne metody, tak jak widać. To ze wstążeczki na przykład, a to z filcu, a to z drewna. O, proszę. A to nasze panie, moje dwie kochane. Nasza szefowa, pani honoratka, która tu tak samo bierze. Sami znajomi. Dziękuję bardzo.
Witam cię, Martynko.
A, trochę. Niezbyt.
A nie dali ci nic ciepłego? Może coś załatwimy zaraz.
Może.
Porozmawiam, żeby ci jakąś herbatkę przynieśli.
Nie, nie, dziękuję.
Nie, nie potrzebujesz teraz?
Nie.
Jak coś, to daj znać.
Dobrze.
No to już sporo wiemy, sporo rzeczy można tutaj rzeczywiście ciekawych nabyć, tych przypraw warto się zapoznać, warto też spróbować, bo jeżeli jest taka okazja, to koniecznie zajrzyjcie tam, gdzie można rzeczywiście popróbować. Też nowe, ciekawe smaki. Przyznam szczerze, że to naprawdę jest dobre i to jest zaskakujące, że wydawało się tylko przyprawa, tylko nie wielka porcja chleba, a smak jest wyjątkowy. Wiele ciekawych rzeczy.
Odmówiono, gdyż był taki szturm, taki huragan tutaj był, bo nawet zerwanie było namiotu.
No tak, to prawda.
Było.
Była.
No było tak właśnie, bo myśmy tu podjechali i to myśmy to widzieli. Taki dosyć szturm był.
Jeszcze pana nagram. Bo to kurde, malec nie będą wiedzieli, kogo ja tu pokazuję. Niech mi się ta kamera ustawi. Teraz mam takie cudo.
Właśnie widzę takie bardzo ładne, bardzo ładne, to jest coś nowość.
Zaraz, takie. O. No. A może wesołych świąt pan życzy komuś?
No to jest wesołych świąt można życzyć, to życzę wszystkim.
255 zł trafi do naszej puszki, a w międzyczasie, jak Państwo my tutaj licytowaliśmy, usłyszałem, przyszedł do nas właściciel hotelu Vertigo i zaproponował kolację dla
A to jest pszczółka?
No balony robiłam, to tak na pstrokatą.
Aha. Aha, super.
To taki nasz nowy sposób na kultywowanie starych śląskich tradycji Wielkiej Nocy. Jak co roku mamy świetne ogniska, mamy poczęstunek żurkiem wielkanocnym, mamy poczęstunek kiełbasami, ale mamy także wiele atrakcji. Zaczynając od kiermaszu, gdzie mieszkańcy mogą kupić wszystkie te rzeczy, które są potrzebne na święta, ale też wszystkie te, które trochę ubogacą święta, pozwolą poczuć ten klimat świąt Wielkiej Nocy od dekoracji po przysmaki i smakołyki. Mamy także pokaz ognia, bo Środa Żurowa to jednak na Śląsku tradycja palenia ognisk związana z ogniem. Ale dzisiaj specyficznie przy tych świętach, które kojarzą się nam z nadzieją, szczególnie zwracamy się do wszystkich i bardzo duży odzew jest, żeby pomagać konkretnej osobie z naszego powiatu, konkretnej osobie z Krapkowic, Martynie Koteluk, która zbiera 140 tysięcy na operację. Chcemy, żeby Martyna stanęła na nogi. Jak widać, bardzo wielu mieszkańców jej w tym pomaga. To takie połączenie tradycji, świąt, przeżywania tych świąt z takim namacalnym, konkretnym, codziennym, bardzo wymiernym pokazywaniem, czym jest dzisiaj nadzieja. Nadzieja na to, że wszyscy mogą być zdrowi, wszyscy mogą być uśmiechnięci i myślę, że dzisiaj się to udało. To świetna impreza i bardzo się cieszę, że mieszkańcy tak dopisują. Naprawdę z roku na rok jest mieszkańców powiatu krapkowickiego coraz więcej. I można powiedzieć, że ta nowoczesna Środa Żurowa w sercu Opolszczyzny to już część naszej śląskiej, opolskiej tradycji.
Na koniec można było podziwiać występ niezwykłego teatru, który zaprezentował pokaz ognia i wizualizację świetlną.
I oczywiście zachęcamy cały czas do tego, abyście jeszcze zostali razem z nami przy tych ogniskach rozpalonych. Będzie teraz okazja, żeby posiedzieć, być może porozmawiać. Pogoda nam sprzyja. My jeszcze raz bardzo dziękujemy za to, że tak licznie uczestniczyliście Państwo dzisiaj w tym wydarzeniu.